Izabela Śledź, witam Państwa. Zaczynamy Panoramę Lubelską. Koalicja oporu przeciwko unijnym zmianom. Przełamać strach. Tydzień pomocy dla ofiar przestępstw. Europejska polityka młodzieżowa w Lublinie. Ponad 500 polskich samorządów sprzeciwia się planowanej przez Komisję Europejską reformie wydatkowania unijnych środków po 2027 roku. Miałby nimi dysponować dany rząd, a nie, tak jak teraz w przypadku Polski, urzędy marszałkowskie. Lubelski Samorząd Wojewódzki dołącza do koalicji oporu organizowanego przez europosła Krzysztofa Hetmana. Po zmianach pieniądze mogłyby stracić zarówno gminy, jak i organizacje pozarządowe. O szczegółach zmian Filip Karman.
Na tych zdjęciach jest 23 beneficjentów unijnych funduszy. Gminy i organizacje pozarządowe podpisały dzisiaj umowy na wsparcie seniorów i osób potrzebujących. W sumie chodzi o 18 milionów złotych.
To są pieniądze, dzięki którym my możemy realizować swoją misję.
Unijne wsparcie stanowi 90% kosztów wszystkich projektów. I tak dzięki dodatkowym środkom pomoc otrzymają między innymi seniorzy z Zakrzówka.
Warsztaty z zakresu kompetencji cyfrowych, językowych, warsztaty z fizjoterapii grupowej, warsztaty również takie kreatywne. Chcemy, żeby seniorzy też sięgnęli do swojej przeszłości, tworzyli drzewo genealogiczne.
Takie projekty bez unijnego wsparcia byłyby de facto niemożliwe do zrealizowania. 1/3 unijnych miliardów, które trafiają do Polski, jest w dyspozycji urzędów marszałkowskich. Nadzór nad wydatkowaniem sprawuje natomiast Komisja Europejska.
To, co oni planują, to jest katastrofa.
Chodzi o zmianę polityki po 2027 roku.
Komisja Europejska nosi się z zamiarem, aby 530 programów operacyjnych, które dzisiaj funkcjonują w ramach polityki spójności i generalnie w ogóle w Unii Europejskiej, ograniczyć do 27 krajowych programów i aby zrobić taki system, taki jak funkcjonuje w tej chwili w przypadku Krajowego Planu Odbudowy.
Czyli centralizacji. To dany rząd decydowałby o tym, który podmiot i która inwestycja mogłaby uzyskać unijne dofinansowanie. To cios w politykę spójności, grzmi większość samorządów wojewódzkich.
Kto wie w Warszawie, co w Lublinie jest potrzebne, co w Katowicach, co w Zielonej Górze. To jest zaprzeczenie idei unijnej i zaprzeczenie samorządności.
Stąd koalicja oporu organizowana przez Krzysztofa Hetmana. To tylko niektóre stanowiska sprzeciwu gmin, powiatów i samorządów wojewódzkich, które wpłynęły do biura europosła. W sumie jest ich ponad 450.
Ja te wszystkie pisma, te i te pozostałe, które mam jeszcze u siebie w biurze, przekażę do pani przewodniczącej Ursuli von der Leyen oraz do Komisarza do spraw spójności i reform pana Rafaela Fito.
Polscy samorządowcy mają też wziąć udział w publicznym wysłuchaniu w Parlamencie Europejskim. Przeciwko centralizacji Funduszu Spójności opowiedziała się też Parlamentarna Komisja Rozwoju Regionalnego. Filip Karman, Panorama Lubelska.
Są darmowe rozmowy z ekspertami, psychologami, prawnikami czy terapeutami. Lublin po raz kolejny włącza się w akcję Tydzień Pomocy Osobom Pokrzywdzonym Przestępstwem. O tym, jak duża jest skala przemocy, świadczy rosnąca liczba zakładanych agresorom niebieskich kart.
Najtrudniejsze dla mnie było to, żeby tutaj w ogóle przyjść i przestać się wstydzić, bo to, że to jest moja wina i obwiniać się za to, że dzieje się tak przeze mnie.
Pani Daria ma 48 lat. Była bita i maltretowana przez męża przez kilkanaście miesięcy. To tylko jedna z wielu osób, które zwróciły się o pomoc do specjalistów.
Ta akcja już funkcjonuje w systemie ponad 20 lat i nie możemy być obojętni na przemoc. Zarówno tą przemoc, która już zaistniała, i pomoc osobom pokrzywdzonym.
Jak również tym, którzy nie mają odwagi pomóc rodzinie czy przyjaciołom. Pokrzywdzeni przestępstwem to określenie bardzo szerokie.
Od przemocy domowej przez doświadczenie, nie wiem, rozboju, kradzieży, aż po udział w wypadkach komunikacyjnych.
Z pomocy fachowców może przez najbliższy tydzień, łącznie z sobotą, skorzystać każdy, kto czuje się ofiarą.
Będziemy udzielali różnego rodzaju porad, nie tylko prawnicy, także psychologowie, także interwenci kryzysowi, także pracownicy socjalni, przedstawiciele Okręgowej Rady Adwokackiej, przedstawiciele Okręgowej Izby Radców Prawnych.
To ważne, bo ofiara przemocy domowej ma prawo do ochrony prawnej, w tym uzyskania zakazu zbliżania się przez sprawcę.
Chciała mnie wypchnąć. I jak mnie pchnęła, tak się wywróciła na nogę.
Dlatego prawnicy i pracownicy Centrum Interwencji Kryzysowej informują o możliwości założenia niebieskiej karty. Tylko w ubiegłym roku w samym Lublinie wydano ich niemal 1100.
Na tle 2023 roku widzimy tendencję wzrostową. Jest to średnio o około 10% więcej niebieskich kart, które były wszczęte.
Agresor z założoną niebieską kartą jest poddawany kontroli służb, a ofiara może liczyć na większą pomoc ze strony psychologów czy pracowników socjalnych. Harmonogram dyżurów specjalistów, którzy pomogą i doradzą ofiarom przemocy, znajduje się na stronie internetowej Urzędu Miasta.
Samorządy naprzód. Pod takim hasłem parlamentarzyści oraz samorządowcy z województwa lubelskiego wyrazili w Lublinie poparcie dla kandydata Koalicji Obywatelskiej w wyborach prezydenckich Rafała Trzaskowskiego. Jak mówi, dba o bezpieczeństwo, jest otwarty na głos samorządów i prowadzi aktywną politykę społeczną.
Bezpieczeństwo żywnościowe i bezpieczeństwo rolne, można tak powiedzieć, naszego rolnictwa jest priorytetem i powinno być priorytetem każdego prezydenta. Rafał Trzaskowski spotkał się z rolnikami i zapewnił, że będzie dbał o polskie rolnictwo i o zdrową żywność, aby takowa była na naszym rynku.
Ma świetny program żłobkowy i zrealizował również świetny program budowy i rozbudowy przedszkoli. Czyli ta polityka społeczna realizowana w Warszawie jest dzisiaj pewnym punktem odniesienia dla nas wszystkich. Jednocześnie trzeba pamiętać, że Rafał Trzaskowski był jednym z głównych negocjatorów tej ostatniej ustawy, która buduje samodzielność finansową jednostek samorządu terytorialnego, ustawy o dochodach jednostek samorządu terytorialnego.
Rafała Trzaskowskiego poparła dziś Zofia Woźnica, przewodnicząca klubu Koalicji Obywatelskiej w Sejmiku Województwa Lubelskiego oraz samorządowcy i parlamentarzyści z Lubelszczyzny. Stanisław Żmijan, przewodniczący regionu Platformy Obywatelskiej w województwie lubelskim, podkreślił, że Rafał Trzaskowski odwiedził już województwo lubelskie 3 razy, a w planach są kolejne wizyty i spotkania z władzami samorządów, jak i samymi mieszkańcami. Politycy Prawa i Sprawiedliwości, samorządowcy, przedstawiciele świata nauki, kultury i sztuki weszli w skład Lubelskiego Honorowego Komitetu Poparcia Karola Nawrockiego, popieranego przez PiS kandydata w wyborach prezydenckich, a swoje stanowisko przedstawili dziś w zaprezentowanej odezwie.
Wzywamy i apelujemy do ludzi dobrej woli, do polskich patriotów, do naszych współobywateli, aby wspierali kandydata na prezydenta RP, pana doktora Karola Nawrockiego, aby przekonywali swoich przyjaciół bliskich, aby wzięli udział w majowych wyborach i oddali na niego swój głos. Szanujemy innych kandydatów, tych, którzy już się zgłosili i tych, o których wiemy, że mają taki zamiar. Jednak jesteśmy przekonani, że najlepszym spośród nich, prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, będzie pan doktor Karol Nawrocki.
Wybory prezydenckie odbędą się 18 maja. Do drugiej tury, jeśli będzie potrzebna, dojdzie 1 czerwca. A to jest Panorama Lubelska. Zobaczmy, co jeszcze u nas. Co i gdzie? Pomysł na ferie w mieście. Dziś koty mają swoje święto. 300 młodych ludzi z 40 krajów. Europejska Konferencja Młodzieżowa odbędzie się w marcu w Lublinie w ramach polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej. Dziś porozumienie o współpracy przy organizacji konferencji podpisali m.in. wiceminister Edukacji Narodowej Joanna Mucha i prezydent Lublina Krzysztof Żuk.
Od 2 do 5 marca w Lublinie trwać będzie Europejska Konferencja Młodzieżowa. To jedna z kluczowych platform rozmów na temat potrzeb i aspiracji europejskiej młodzieży.
Czyli my jesteśmy pierwszą prezydencją, która rozpoczyna pewną dyskusję dotyczącą włączania młodzieży i aktywnego działania młodzieży w Unii Europejskiej. Następnie przejmą to Duńczycy i skonkludują Cypryjczycy. Więc to jest taki dłuższy proces, który będzie trwał przez 1,5 roku, ale my mamy zaszczyt rozpocząć ten proces.
Umiędzynarodowienie tych naszych działań, które podejmujemy w Lublinie na poziomie akademickiego Lublina, na poziomie współpracy między naszymi miastami partnerskimi, właśnie współpracy instytucji kultury.
Takie spotkania nadają kierunek europejskiej polityce młodzieżowej.
To spotkanie zgromadzi ludzi z całej Europy, umożliwiając im wymianę doświadczeń i wypracowanie rozwiązań odpowiadających na wyzwania współczesności. Te wyzwania, które mam wrażenie nie wszyscy jeszcze sobie zawsze uświadamiamy, związane z tym światem, który zmienia się naprawdę niezwykle szybko.
Jednak młodzież nie może być wyłącznie beneficjentem wypracowanych rozwiązań, ale także partnerem w dyskusjach na ten temat.
Chcemy, by młodzi ludzie mieli realny wpływ na kształtowanie polityk edukacyjnych, rozwojowych, by ich głos był słyszalny w procesie budowania nowoczesnej Europy. Mam nadzieję, że nasza współpraca przyczyni się do tworzenia systemu edukacji opartego na dialogu, innowacyjności.
Młodzi od lat pokazują, że chcą i potrafią angażować się w życie społeczne, mają konkretne pomysły i ambicje, które będą kształtować naszą przyszłość. I współpraca młodzieży z państwem, z samorządem, z różnymi organizacjami pokazuje, że nasz głos jest faktycznie słyszalny.
Ulokowanie konferencji w Lublinie to ukoronowanie miejskich działań na rzecz młodych i podtrzymanie statusu Europejskiej Stolicy Młodzieży 2023.
Postanowiliśmy sobie, że my tą Europejską Stolicą Młodzieży zostaniemy na zawsze i każdego dnia kolejnych lat będziemy udowadniali, że ten tytuł został nam przyznany zasłużenie.
Europejska Stolica Młodzieży daje ogromną szansę do tego, żeby móc wyeksponować kulturę jako narzędzie integracji, ale też kulturę jako ten przekaźnik dla różnego rodzaju innowacji i aktywności.
Także w Lublinie od 4 do 6 marca debatować będą przedstawiciele rządów krajów europejskich zajmujący się kształtowaniem polityki młodzieżowej.
Okuliści z całego świata rozmawiali w Lublinie na medycznym kongresie o nowościach w dziedzinie okulistyki. Lubelski kongres stał się międzynarodowym ośrodkiem diagnostyki, terapii i chirurgii oka.
Osią okulistycznego kongresu było dziesięciolecie programu lekowego dotyczącego schorzeń plamki żółtej, odpowiedzialnej za ostre widzenie i rozróżnianie kolorów.
Nie tylko leczymy choroby okulistyczne, powikłania okulistyczne cukrzycy, cukrzycowy obrzęk, ale również monitorujemy pacjenta ogólnoustrojowo. W tej chwili w Polsce jest leczonych kilkanaście tysięcy pacjentów z cukrzycowym obrzękiem plamki. Leczenie to w żaden sposób nie jest ograniczone czasowo. Jeżeli pacjent spełnia kryteria udziału w programie, to jest to leczony do tej pory, dopóki lekarz uznaje, że jest to leczenie skuteczne.
Spotkanie, jak co roku, zgromadziło setki specjalistów z trzech kontynentów z różnych dziedzin okulistyki.
Lublin stał się, jak co roku, ośrodkiem międzynarodowym wymiany myśli, doświadczeń w zakresie zarówno diagnostyki, jak i terapii, a także chirurgii oka. Cieszymy się, że odwiedzili nas również koledzy z Ukrainy, dosyć licznej grupie, kilkudziesięciu osób. Przeprowadzaliśmy kursy praktyczne.
Każdy taki kongres zacieśnia współpracę lubelskich lekarzy z ekspertami z zagranicy.
Mamy teraz wspólny projekt transgraniczny Interreg. To znaczy mosty zdrowia, to Health Bridges, to te nowe, które przyjdzie do Ukrainy w dziedzinie oftalmologii, dermatologii cyfrowej.
Międzynarodowy kongres zakończony w sobotę zorganizowano z inicjatywy Stowarzyszenia Chirurgów Okulistów Polskich.
Były koncerty charytatywne, zabawy karnawałowe, licytacje i kiermasze, a środki przeznaczone będą na operację serca półrocznego Karolka Ziomka. To kolejny koncert, jaki odbył się, który miał pomóc w uzbieraniu ponad 2 milionów złotych, bo na tyle zostało wycenione serce chłopca.
Karolek Ziomek przyszedł na świat z niezwykle rzadką wadą serca, czyli zespołem Ebsteina, na który cierpi mniej niż 1% populacji. Lekarze w Polsce proponują chłopcu przejście na serce jednokomorowe lub przeszczep serca. To trudne rozwiązania, które wiążą się z wieloma powikłaniami. Dlatego rodzice Karolka zdecydowali się na operację w Stanach Zjednoczonych. To bardzo kosztowne leczenie.
To jest operacja w Pittsburghu. Koszt operacji jest wyceniony na przeszło 2 miliony złotych, dokładnie 2 miliony 150 tysięcy. Jest to operacja, którą trzeba wykonać jak najszybciej, ze względu na to, że Karolek rośnie.
Brakuje nam 1 400 000. Prosimy tutaj po prostu wszystkich ludzi dookoła, żeby się włączyli do akcji, bo ciągle to jest mało.
Rodzice Karolka i lokalna społeczność walczą z czasem i w różny sposób próbują zebrać potrzebną na operację kwotę. Dlatego od zeszłego roku w okolicznych miejscowościach organizowane są koncerty, kiermasze i licytacje, Ostatni koncert na rzecz Karolka odbył się w ubiegły weekend w Józefowie.
Zgłosili się rodzice oraz dziadkowie Karolka Ziomka do mnie z prośbą o organizację takiego festynu, takiego pikniku. Co prawda troszeczkę chłodno mamy, ale wierzymy w to, że ludzie dopiszą i że rzeczywiście wspólnymi siłami uda się doprowadzić do tego, aby Karolek był operowany w Stanach Zjednoczonych.
Zbiórkę na leczenie Karolka można wesprzeć za pośrednictwem portalu siepomaga.pl i w mediach społecznościowych.
Blisko 330 tysięcy uczniów z województwa lubelskiego oficjalnie rozpoczęło właśnie ferie zimowe. To 2 tygodnie przerwy od nauki, ale także są utrudnienia dla tych, którzy wolnego nie mają. Tomasz Maciuszczak.
To, że rozpoczęły się ferie, doskonale widać po mniejszym ruchu na ulicach Lublina. Ale nie wszyscy uczniowie w tym czasie wyjadą poza miejsce zamieszkania. Ze zorganizowanych form wypoczynku skorzysta niewielu.
To jest około 400 takich wyjazdów dla blisko 13 tysięcy uczniów.
Pracownicy lubelskiego kuratorium będą kontrolować zajęcia i obozy organizowane na terenie województwa. To w sumie 250 form wypoczynku dla 9 tysięcy uczniów.
Najwięcej form jest oczywiście w dużych miastach, w szczególności w Lublinie. Tutaj mamy te wypoczynki zorganizowane w miejscu zamieszkania i tych jest najwięcej, ale oczywiście są też takie miejsca, gdzie te wypoczynki tradycyjnie odbywają się w dużej liczbie. To są Puławy, to jest Janów Lubelski, tam się to koncentruje.
Sporo atrakcji przygotowały lokalne samorządy. Władze Lublina organizują rodzinne ferie jak z bajki. Dziś najmłodsi mogli wziąć udział w zwiedzaniu lubelskiej trasy podziemnej, a to dopiero początek.
Mamy do zaoferowania dla tych najmłodszych mieszkańców dwa seanse kinowe, teatr Andersena, mamy ciekawe warsztaty zielarskie. Także zapraszam przed każdym wydarzeniem 2-3 dni wcześniej będzie możliwość pobrania sobie wejściówek na te wydarzenia.
Ferie w Lublinie to także czas cięć w komunikacji miejskiej. Przez najbliższe 2 tygodnie trolejbusy i autobusy jeżdżą według specjalnych rozkładów, a to oznacza mniej kursów na części tras. Wśród mieszkańców zdania są podzielone.
Zdecydowanie jest to problem. Znaczy dla mnie może nie, bo ja dojeżdżam do centrum, ale kiedy rozmawiam z koleżankami, które jeżdżą gdzieś na przykład z LSM-ów tam na 10, no to już jest duży problem, bo to jest jeden autobus na godzinę.
Bez sensu by było, żeby jeździł autobusy tak jak do tej pory, skoro jest mniej pasażerów.
A dla tych, którzy z komunikacji korzystają codziennie, nie jest to uciążliwe?
Korzystam codziennie, absolutnie nie.
Specjalne rozkłady w lubelskiej komunikacji mają obowiązywać do 28 lutego.
Ponoć mają 9 żyć, ale zasługują, żeby każde było szczęśliwe, a potrafią się za to odwdzięczyć jak mało kto. Koty, dziś ich święto. I dziś trzeba szczególnie zadbać o nasze domowe mruczki, ale warto także zatroszczyć się o koty ze schronisk. One czekają na nowy dom. Emil Paliwoda.
To nie jest tak, że koty bywają złośliwe. To człowiek nie zawsze jest dość uważny, by odczytywać ich intencje. Z tego biorą się nieporozumienia dotyczące choćby liczby głaśnięć.
On nam sygnalizuje, że mam już dosyć, tylko my nie umiemy patrzeć. My rozpływamy się w tym kocim mruczeniu i nie obserwujemy kota, bo wystarczy spojrzeć na jego ogon. Jeżeli on jest położony nieruchomo, no to fajnie, kotu to sprawia frajdę, ale jeżeli już powolutku zaczyna najpierw końcówką ogona ruszać, później całym i coraz szybciej, to już ostatni sygnał, żebyśmy przestali to głaskanie.
Koty w schronisku mają takie same potrzeby jak te domowe. Czasem jednak pilniejsze są te zdrowotne.
Przez około 2 tygodnie są na kwarantannie, gdzie jest sprawdzany ich stan zdrowia, mają robione badania, również wszystkie szczepienia potrzebne. No i wtedy to jest taki okres, kiedy kot nie może zostać adoptowany.
Potrzebują także domu. Jednak by znalazły w nim szczęście, adopcja musi być głęboko przemyślana, a potencjalni opiekunowie powinni zadać sobie szereg pytań.
Czy na pewno jesteśmy w stanie zapewnić dobrą opiekę zwierzęciu? Czy co w sytuacji, kiedy będziemy musieli wyjechać? Czy będziemy mieli kogoś, kto się tym kotem na przykład zajmie? Czy będziemy mieli wystarczającą ilość środków finansowych na leczenie? Zwierzęta, tak jak my, chorujemy.
Na adopcję w lubelskim schronisku czeka około 100 kotów. Domowe ciepło zapewniają im wolontariusze. Wspierać zwierzaki można jednak na różne sposoby.
Musimy je socjalizować, bo często trafiają koty, które są nazywane powiedzmy dzikusami tak zwanymi. Też dużo ludzi nie zdaje sobie sprawy, że koty też wymagają naprawdę dużo, dużo poświęcenia i dużo opieki, podobnie jak psy.
Możemy przekazywać na przykład karmę, zwłaszcza karmę dobrej jakości, która jest nam zawsze potrzebna. Jeżeli ktoś nie wie, jaką karmę, zawsze można się do nas odezwać, czy to przez social media, czy to poprzez telefonicznie, po prostu przez kontakt z biurem. Można pomagać finansowo.
Życie z kotem to nie nauczanie, a wzajemna nauka.
Kot bardzo dużo też jest w stanie się nauczyć, aczkolwiek kociarze bardziej się uczą. Jest kot chyba lepszym nauczycielem aniżeli ludzie. My szybciej uczymy się oczekiwań kota.
I wszystkim opiekunom kotów życzymy takiej pilności w tej nauce, by rozumieli, że koty swój dzień powinny świętować z klasą.
Bo świat dzieli się podobno na tych, którzy kochają koty i na tych, którzy jeszcze o tym nie wiedzą. A w TVP3 Lublin za chwilę gość Panoramy. Dorota Homa będzie rozmawiać dzisiaj z poseł do Parlamentu Europejskiego Martą Wcisło, Platforma Obywatelska. A za chwilę u nas prognoza pogody. Szczegóły przedstawi Robert Gonet. Uwaga, będzie bardzo, bardzo, bardzo zimno. Od północy do jutra do godziny 8 rano obowiązuje alert przed silnym mrozem. Do zobaczenia o 21:30 w wieczornej Panoramie.
Tylko raz w roku jest taka szansa, by robiąc tak niewiele dużo zmienić. Nie zwlekaj. Podaruj 1,5% Twojego podatku. Wystarczy wypełnić dwa pola w deklaracji podatkowej i wybrać jedną z ponad 9 tysięcy organizacji pożytku publicznego, które czekają na Twoją pomoc. Dzieląc się, pomnażasz dobro. Pamiętaj, Twoje 1,5% się liczy.
Na program zaprasza właściciel Centrum Ogrodniczego Matraszek w Kurowie.